Dzień dobry. Nazywam się Dariusz Wójtowicz, jestem pracownikiem firmy PROBIT Spółka z o o. W dniu dzisiejszym chciałem Państwu pokazać, jak właściwie powinno wyglądać pierwsze logowanie do systemu PRO Pracownik w celu zmiany hasła tymczasowego.
W pole login należy wpisać kod pracownika bądź adres e-mail, w zależności od tego, jaki login przekaże Państwu dział kadr, a w pole hasło hasło tymczasowe również otrzymane z działu kadr. Po wciśnięciu Enter bądź przycisku Zaloguj się otrzymuję informację, że następuje wymuszenie zmiany hasła. Po kliknięciu OK otrzymuję formularz, w którym muszę uzupełnić obecne hasło, czyli hasło tymczasowe uzyskane z działu kadr, a poniżej muszę wpisać dwa razy nowe hasło, to jest hasło właściwe, które będę stosował przy codziennym logowaniu się do systemu PRO Pracownik. Powtarzam hasło i wciskam Enter bądź przycisk Zmień hasło. Zostałem poinformowany, że hasło zostało zmienione, a ja zostanę wylogowany po wciśnięciu przycisku OK. W tym momencie do logowania używam wcześniej przydzielonego loginu z działu kadr i nowo ustalonego hasła. Dzięki temu jestem zalogowany do systemu. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę.